Cześć, siemanko, z tej strony HEZIK. Dzisiaj widzimy się na casedropie i mamy sześćset pięćdziesiąt prawie złotych. Ale przed odcinkiem standardowo zapraszam Was tutaj, doładuj konto, wpisujecie tutaj kodzik HEZIK, ewentualnie wchodzicie z pierwszego linku w opisie i dostajecie dwadzieścia pięć procent więcej bonusu przy doładowaniu, więc myślę, że warto sobie skorzystać. No i oczywiście macie tutaj nowe tutaj płatności, czyli PayPalem, PaySafeCardem, kupujecie sobie takiego gift carda, wybieracie na przykład PaySafeCarda, tutaj kupujecie i jest koks, bo naprawdę warto sobie skorzystać z tego, ponieważ na innych stronkach aktualnie niestety tego nie da się zrobić przez PayPala ani PaySafeCarda. Dobra, w każdym razie przechodzimy do evenciku miłosnego, ponieważ mamy te właśnie, tutaj macie ranking, za które możecie zdobywać nagrody, jest nawet za setne miejsce nagroda, więc wiecie, to jest bardzo fajne. Tutaj otworzymy sobie swoją walentynkę. Powiedzmy, że, a nie wiem, powiedzmy, że no dobra, wystarczy, albo dobra, jeszcze raz, dobra, wystarczy. Idziemy do Love Letter, za siedemset wbijemy sobie, odbierzemy swoją walentynkę, mamy dwa dwadzieścia osiem, to nie jest raczej dobrze. I tutaj sobie wjedziemy za tysiaka i start maszyna losująca. <laughs> I mamy tutaj emeczkę za trzy siedemnaście, słabiutko, słabiutko. Jak zdobyć walutę eventową? Otwierając skrzynki, doładowując konto oraz dziennego bonusu. Dobra, mordy. Idziemy sobie, czyli na przykład tutaj macie dzienny bonus. Otwieramy sobie taki dzienny bonus, no i akurat możemy sobie zdobyć te serduszka. No ja akurat nie dostałem, ale dostałem właśnie pieniążki, więc cztery grosze. Może wydawać się, że to jest mało, ale zawsze co, coś, no, coś to zawsze jest, no nie? Nie wiem, przygody dawno nie otwierałem. Nie wiem dlaczego, ale stwierdziłem, że teraz sobie przygody tak otworzymy, a nie skrzyneczki eventowe. Nie wiem, po prostu tak, o, ale nie, to źle, źle. Tu jest, to jest tani skin, to jest... O kurde, blaszka, osiemdziesiąt pięć złotych. Dobra, przeliczyłem się, okazało się, że nie jest tak źle. Dobra, może zaryzykujmy eliksir miłości jeden raz, jeden raz. Może akurat by dało koskę jak ostatnio, to byłby w ogóle koks. No ale nie, meczka Hyper Beast to jest najgorzej, najgorzej chyba raczej. trzydzieści trzy złote, no to nie, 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 to, to niedobrze, niedobrze, niedobrze. Może papuszki, nierozłączki by nam dały tutaj coś ciekawszego, bo jak na razie, no to no nie za ciekawie, nie za ciekawie. Uuu, tutaj to raczej w ogóle będzie masakra, bo trzy pięćdziesiąt siedem wydaliśmy stówkę. O ja cię dupia. O ja cię dupia. To coś, coś tu się, coś tu się zepsuło, coś się zepsuło, nie było mnie słychać. Dobra, może tutaj coś lepszego w końcu dano, bo jak na razie, no to nie za dobrze, nie za dobrze. Tutaj pięćdziesiąt siedem, no to i tak jest mimo wszystko strata, no ale i tak lepiej niż na tej skrzyneczce papuszki nierozłączki. Powiem szczerze, zawiodłem się na niej, chociaż zawsze lubiłem ją tak otwierać. czterdzieści siedem tutaj też nie za ciekawie, tutaj naprawdę też nie za ciekawie. No to może kula miłości, może najtańsza skrzyneczka da nam coś lepszego niż tamte. No zobaczymy, no zobaczymy, no nie wiem.
No i dostajemy A W P Phobos, więc to raczej jest już w miarę w porządku. piętnaście złotych. No to nie jest w porządku, bo wydaliśmy dwadzieścia, więc no coś, coś nam tutaj nie wychodzi, coś nam tutaj nie wychodzi. No to tutaj pięć skrzyneczek, może tutaj, no daj no coś ciekawego, no. Oj, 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 tutaj też nic, nic, nic. czterdzieści jeden złotych, to i tak myślałem, że będzie gorzej. Aha, czyli to jest profit, lol. <laughs> A ja myślałem, że to będzie strata, więc jeszcze lepiej w zasadzie. Dobra, tutaj dostaliśmy, no w sumie to nic takiego, pięć złotych. Yy, no nie, no nie, no nie. Mamy siedemdziesiąt dziewięć jeszcze, mamy siedemdziesiąt dziewięć, więc otwórzmy sobie trzy skrzyneczki te. No może teraz coś lepszego da, no bo wcześniej dało nam aż cztery najgorsze skiny w zasadzie. No i mamy przynajmniej tutaj Electric Hive, w ogóle są tutaj dane jakieś skinki z tego co widzę, czterdzieści sześć złotych. Bo wcześniej było tylko P dwieście pięćdziesiąt, a teraz już dodano wiele, wiele du-, dużo tu skinów, więc myślę, że koks, chociaż niekoniecznie koks, bo nam nie dało ładnie, więc no mógłbym powiedzieć, że nie jest koks do końca. Dobra, walentynkową sobie otworzymy jedną i lecimy do upgradera. No może na upgraderze się odbijemy. Oby tak było. No mamy tutaj A W P Mortis na koniec. No nie jest to jakoś super raczej. piętnaście złotych, a to i tak nam zwróciło, więc koks w zasadzie nawet z profitem. Dobra, lecimy mordy tutaj od najtańszych skrzyneczek. Od najtańszych, no skrzyneczek, boże, skinków i ulepszymy sobie to na razy dwa. Nie będziemy tutaj sobie brać na razy pięć, bo w sumie może trochę bez sensu, że tak robiłem. No i koks siadło nam. Siadło, więc lecimy z kolejnymi itemkami. Tutaj bierzemy ile się da w zasadzie. Albo dobra, już wystarczy. Jeżeli nam nie siądzie na tej stronie, to lecimy na drugą stronę. Dobra, siadło, więc jeszcze bardziej koks. Lecimy dalej. No tak, żeby na... Dobra, na... Dobra, wystarczy na sześćdziesiąt złotych. Dobra, dawaj, upgraderze mi to. No i koks siada trzy razy pod rząd. No i o to chodzi. Dobra, tutaj na Black Laminate Akacza takiego pięknego. Lol, siadło ponownie. Już nie wiem, który raz pod rząd. No ale siadło, nie? Dobra, nie będziemy tak bardzo, jakby to powiedzieć, przyspie... Ach, ajajajajaj, dobra. A W P Electric. O nie, miałem na drugą stronę wziąć. No i by siadło, a ja, ja zapomniałem sobie. No i co teraz zrobić? No cóż, zrobimy tak. sto trzydzieści siedem złotych, no dawaj mi tą emeczkę, no. Chociaż tyle, że teraz siadło, nie? Ale to i tak nie jest zbyt dobrze mimo wszystko, bo jesteśmy na minusie raczej. Raczej tak. No i znowu tutaj nie siadło, nie? Dobra, teraz musimy jakiegoś takiego mocniejszego. No za do dwustu pięćdziesięciu. Nie, no nie, no nie. Dobra, chociaż na kosę, no na kosę, na kosę. Zostawimy sobie przynajmniej kosę. Jak teraz siądzie, dobra, siadło, nie? Mieliśmy ile? sześćset ileś. No kurde, ale kusi, ale kusi, żeby tutaj ulepszyć na przykład na takiego talonika.
O, emeczkę. Dawaj mi emeczkę taką, kurde, z której strony? Dobra, z tej strony. No proszę. Nie, no po co ja to zmieniałem? Dlaczego? No nie, no moi drodzy, no było, powiem szczerze, nie najgorzej, ale no niestety w ostatnim tutaj ulepszeniu no po prostu nam się nie udało. No nic, moi drodzy, w każdym razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego, siema!